W tej lekcji omówimy tak zwany box model, czyli model pudełkowy. Chciałbym, żebyś skupił się również na tym temacie, bo jest on bardzo ważny w kontekście tworzenia stron internetowych. Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą. Także, żeby Ci to lepiej zobrazować, spróbujmy sobie tutaj dodać jakiś kwadrat. Także dodajemy w H T M L-u diva i dodajmy mu klasę rectangle. Ok, zapisujemy, przechodzimy do pliku C S S i dodamy tutaj kilka właściwości. Po pierwsze ustawimy sobie szerokość, niech to będzie sto pikseli, wysokość również sto pikseli, background, niech to będzie taki kolor czerwony, border pięć pikseli, solid, może być kolor czarny, padding pięć pikseli i margin dziesięć pikseli, czyli został dodany tutaj taki kwadrat. I teraz przejdźmy do narzędzi deweloperskich, czyli klikam F dwanaście i możemy sobie tutaj najechać na ten nasz element. Czyli mamy ustawioną wysokość i szerokość tego kwadratu na sto pikseli. Następnie mamy ustawiony jeszcze padding. To tutaj lepiej będzie widać. O, tutaj to. Ten odstęp, tutaj to na czerwono, to jest jego padding jeszcze ustawiony na dziesięć pikseli. Tego nie widać, bo to jest w kolorze, e, tej zawartości, czyli tego naszego kontentu. Czyli najpierw mamy kwadrat sto na sto, następnie tutaj mamy dziesięć pikseli paddingu, następnie mamy border pięć pikseli, no i na koniec mamy jeszcze margin ustawiony na dziesięć pikseli. No jeżeli sobie właśnie najadę tutaj na ten element, no to tutaj to ładnie wszystko widać. Czyli najpierw mamy wysokość i szerokość ustawioną na sto pikseli, następnie mamy tutaj padding w tym kolorze takim pomarańczowym, następnie mamy border, no i następnie mamy tutaj margines z góry na dziesięć pikseli, z lewej na dziesięć, z dołu na dziesięć, no i z prawej mamy tutaj do końca tej strony, ponieważ to jest model blokowy, także zajmuje całą szerokość. Ok. Także zaznacz sobie tutaj tego diva w zakładce elementy, no i przejdź do naszych styli i następnie przejedź na sam dół. Tutaj właśnie mamy rozpisany model pudełkowy tego naszego, e, zaznaczonego elementu, który właśnie składa się po pierwsze z zawartości, która jest w tym przypadku sto na sto, następnie padding, który jest z każdej strony ustawiony na pięć, Następnie mamy border, czyli obramowanie z każdej strony na niecałe pięć. No i następnie mamy margin ustawiony na dziesięć pikseli z każdej strony. No i jeżeli sobie tutaj najeżdżam na te elementy, to przy okazji zobacz tutaj na ten nasz kwadrat, że tam w tym momencie są podświetlane elementy, na których jesteśmy. Czyli to jest zawartość, następnie mamy padding, obramowanie i margines. I to całe składa się na model pudełkowy, czyli z, z tych czterech elementów składa się model pudełkowy, czyli zawartość, padding, border i margin. Natomiast jeżeli właśnie chodzi o model pudełkowy, to mamy tutaj jeden problem, o którym często zapominają początkujący programiści. Zobacz na nasz przykład. Przygotujemy sobie nowego diva. Niech to będzie div, który ma klasę box i w środku będą trzy divy. Każdy z nich będzie miał klasę inner box i nie będzie miał żadnej zawartości. Ok, zapisuję zmiany. Przechodzimy do naszego pliku ze stylami i dodam tutaj właściwości dla klasy box oraz inner box, czyli tych elementów wewnętrznych. Póki co nic tu jeszcze nie widzimy, ponieważ nie dodaliśmy żadnych właściwości, także na razie te divy nie są widoczne. Także ustawmy sobie tło dla tego elementu zewnętrznego. Niech to będzie taki właśnie kolor seledynowy. Ustawiamy szerokość na trzysta pikseli i wysokość może być również trzysta pikseli. No i może sobie oddalmy z dołu ten kwadrat, który tam teraz mamy. Także ustawię margines bottom na dwieście pikseli, tak żeby to było bardziej widoczne. O, czyli mamy taki kwadrat ten seledynowy, no i to jest ten nasz kontener zewnętrzny, ten box. Ok, no i teraz sobie ustawmy te trzy boxy wewnątrz. Ustawmy im background, tak żeby to było widoczne. No na przykład taki kolor może być czerwony. Ustawiamy szerokość na sto pikseli, wysokość również na sto pikseli, padding na dziesięć pikseli z każdej strony, no i może jeszcze border na pięć pikseli, solid i kolor, niech to będzie kolor czarny. Jeszcze zróbmy tutaj jedną korektę. Ustawmy ten kolor na żółty, żeby to nie wyglądało tak samo jak ten. Czyli dodaliśmy sobie tutaj trzy takie boksy i mimo tego, że ten nasz kontener zewnętrzny ma wysokość trzystu pikseli, a wysokość e, każdego wewnętrznego elementu ma sto pikseli, to mimo to te trzy kontenery, które teoretycznie powinny mieć trzysta pikseli, zajmują więcej miejsca niż cała wysokość tego kontenera.
Oczywiście jeżeli chodzi o szerokość, to na te nasze boksy to jest element blokowy, także to zajmuje całą szerokość, także dlatego one są pod sobą. Natomiast my tutaj skupimy się nad tym, dlaczego te trzy kwadraty, mimo tego, że mają wysokość sto pikseli, każdy z nich, czyli łącznie to jest trzysta, nie mieści się w tym kontenerze, który również ma trzysta pikseli. Aby zbadać ten problem, przejdźmy do narzędzi deweloperskich. Czyli najpierw przejdźmy do tego naszego boksa zewnętrznego. No i tutaj właśnie, jak widzisz, mamy ustawioną wysokość i szerokość na trzysta pikseli. No i faktycznie tyle ma ten nasz element. Paddingu tu nie mam żadnego, borderu nie mam żadnego, no i marginesy zewnętrzne, ale to nas nie interesuje. Czyli nasz, faktycznie ten nasz kwadrat zewnętrzny ma szerokość trzysta na trzysta, czyli tutaj jest wszystko ok. Natomiast jeżeli przejdziemy do naszego inner boxa, to zauważ, tutaj na górze po-, pojawia się taki tooltip i tam właśnie pisze, że ten inner box ma rozmiar sto dwadzieścia dziewięć przecinek trzydzieści trzy na sto dwadzieścia dziewięć przecinek trzydzieści trzy. Tutaj, e, w tym miejscu to się pojawia, jeżeli tutaj najeżdżam myszą. Czyli tak jakby ten kontener, mimo tego, że ustawiliśmy mu rozmiary sto na sto, to tak naprawdę, jak możesz zauważyć, ma rozmiar sto dwadzieścia dziewięć przecinek trzydzieści trzy na sto dwadzieścia dziewięć przecinek trzydzieści trzy. I z czego to wynika? To wynika z tego, że do całego rozmiaru tego kontenera jest wliczana po pierwsze zawartość, która ma sto na sto faktycznie, ale oprócz tego mamy jeszcze paddingi oraz border, czyli te trzy właściwości składają się na cały rozmiar tego kontenera wewnętrznego. Czyli najpierw mamy sto na sto, czyli zarówno wysokość i szerokość ma sto pikseli, ale jeżeli patrzymy w górę, to tutaj mamy jeszcze z dwóch stron paddingi po dziesięć pikseli, co nam daje już właśnie sto dwadzieścia pikseli i dodatkowo mamy border, który wynosi tutaj cztery przecinek sześćset sześćdziesiąt siedem, co właśnie daje nam tą szerokość, która jest wyświetlana w tym miejscu, czyli sto dwadzieścia dziewięć trzydzieści trzy. Czyli my, nadając wysokość czy tam szerokość na sto pikseli, musimy wiedzieć, że oprócz tego zostanie do tego kontenera jeszcze wliczone paddingi i border. Czyli tak, tak naprawdę rozmiar tego naszego boksa będzie większy niż faktycznie chcieliśmy, bo my chcieliśmy, aby on miał wysokość sto pikseli i szerokość sto pikseli. Natomiast musimy pamiętać, że oprócz tych rozmiarów mamy również padding i border. No, brzmi to trochę, e, skomplikowanie, natomiast w C S S-ie mamy fajny trik, który możemy zastosować dla całej naszej witryny, dzięki czemu rozmiar Czyli szerokość lub wysokość, które tutaj na przykład wskażemy sami, będą zawierały już zawartość, padding oraz obramowanie, dzięki czemu bardzo ułatwi nam to liczenie. Nie będziemy za każdym razem musieli dodawać tych wszystkich wartości do siebie, żeby poznać ich rozmiar, tylko zadeklarujemy wysokość i szerokość kontentu, która będzie już zawierała wliczony padding oraz obramowanie. Także zawsze na swojej stronie dodaję na początku taki wpis. Także możemy go sobie dodać tutaj na górze i wpisujemy tutaj gwiazdkę, ponieważ chcemy zastosować to do wszystkich elementów, ale również do tak zwanych pseudo elementów, które będziemy omawiać dopiero w kolejnym e, module. Także na tą chwilę damy tylko taki zapis. Gwiazdka before, czyli chcemy to zastosować dla wszystkich elementów oraz dla pseudoelementów after oraz before, które poznasz później. I chcemy wszystkim tym elementom nadać właściwość box sizing i ustawić na border box. Jeżeli teraz zapiszę te zmiany, to zauważ, że nagle te trzy małe kontenery faktycznie zmieściły się w tym dużym kontenerze, ponieważ jeżeli teraz ustawimy wysokość i szerokość, to te paddingi będą tutaj w to wliczone. Czyli teraz po prostu obliczanie rozmiarów tych elementów będzie dużo dla nas łatwiejsze. Natomiast jeżeli tego nie ustawimy, to domyślnie tutaj jest właśnie content box. No i wtedy te obliczenia trzeba wykonywać troszkę inaczej. Także pokażę Ci jeszcze, jak to teraz wygląda w narzędziach deweloperskich. Jeżeli sobie teraz podejrzysz, to zauważ, że cały ten nasz kontener ma teraz rozmiar sto na sto. Tutaj na górze możesz znowu ten rozmiar zauważyć, jak sobie najadę myszą. Czyli teraz ten nasz kwadrat cały ma rozmiar sto na sto. Czyli jeżeli teraz sobie tutaj przejdę w ten model pudełkowy, to zauważ, że tak naprawdę sam content ma troszkę ponad siedemdziesiąt pikseli. Następnie mamy paddingi, które mają po dziesięć i border ponad cztery piksele. I ta właśnie suma tych wszystkich tutaj elementów daje nam wysokość sto i szerokość sto pikseli. Natomiast co tutaj chcę podkreślić, że do tej wysokości i szerokości nie wliczają się marginesy, ponieważ marginesy to jest odstęp zewnętrzny i tego tutaj nie wliczamy. Także jeżeli tutaj ustawiłbym dodatkowo marginesy, na na przykład pięć pikseli, no to zauważ, że znowu to będzie wychodzić. Także to musisz zapamiętać, że do tych rozmiarów nie wliczamy marginesów, które są tak jakby odstępem zewnętrznym. Także to nie jest wliczane w tą wysokość i szerokość. Natomiast jeżeli tutaj zwiększysz padding na przykład na dwadzieścia, to to dalej wszystko będzie się nam e, mieściło w stu pikselach. Czyli mamy wtedy całość sto pikseli minus dwadzieścia paddingi, minus pięć bordery i wtedy nam wychodzi dopiero e, faktyczna wysokość i szerokość i w tym przypadku na przykład nasz kontener ma pięćdziesiąt pikseli. Tak samo jeżeli zmniejszysz border jeden piksel, to to wszystko się będzie zawsze mieściło nam w tym kontenerze, czyli wszystkie te składowe będą miały wysokość i szerokość sto pikseli. Także to tyle, jeżeli chodzi o model pudełkowy. Chciałbym, żebyś po prostu zapamiętał, że zawsze ustawiamy box sizing na border box, dzięki czemu jeżeli ustawimy szerokość i wysokość danego kontenera, to mimo dowolnych paddingów czy bordera zawsze ten kontener będzie miał taki rozmiar. Także to jest dla nas bardzo pożądane. No i tak będziemy z tego korzystać w całym szkoleniu.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.